Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa osiem.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu. Dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska sto dziewięćdziesiąt trzy.
I don't know what to say, honestly. <laughs> This is um, something that I don't want to talk more about referees and decisions. We scored two goals, we concede two goals, and there is a, a draw. For us is better than Puszcza, for sure. But we deserve to win. This is my comment because of everything that happens in, inside the pitch today.
Tak naprawdę nie wiem, co powiedzieć po tym spotkaniu. To jest to, o czym nie chcę już mówić odnośnie sędziów, odnośnie, odnośnie różnego, różnego rodzaju decyzji. My strzeliliśmy dwie bramki, drużyna Puszczy strzeliła dwie bramki, natomiast według mnie, według mojej opinii zasłużyliśmy na to, żeby wy-, wygrać ten mecz, bo zrobiliśmy zdecydowanie więcej niż Puszcza.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Znaczy ja mam pytanie o, tak mimo wszystko o tą decyzję sędziego, do jakiej ma pretensje. Czy chodzi o tą drugą bramkę, tam chyba był błąd przy aucie.
Anyway, the question about the coach decision that you were talking about, this is the, about the second goal, that should be foul or, or no out or...
I saw yesterday, I think, a match of League One, Arka. You saw it, a corner and a foul, and sometimes there is a foul, sometimes there is no foul. Right? For me, I don't understand. Yeah, and only that. This is strange. Uh, so we keep going, and uh, we have more one point than before, and we are near our goal. And this, this point is very important for us because we have advantage uh, in the co- confront against Puszcza, because in the two matches we won the first round, in the second round we have a draw. So this is one point that means that we have uh, and one more in, in front. So for us, um, of course, we want to win. We come here to win. We deserve to win, but we uh, there are something that we cannot control. And uh, today um, we are again punished, uh, not for, of course, uh, big respect of Puszcza, because they are struggling and fighting for their own uh, goals. But um, for us it's too unfair because we work so hard to be com- to have competence in set pieces, defensive set pieces, offensive set pieces, and some decisions for me is difficult to understand because it seems like inside the box uh, could happen anything. Uh, it's like wrestling almost. So for me it's difficult to understand.
Przypominam sobie mecz Arki Gdynia w pierwszej lidze, gdzie, gdzie tak był faul, faulu nie było. Czasami już nie wiem, kiedy ten faul jest w polu karnym, kiedy, e, kiedy nie. Jest to dla mnie, jest to dla mnie dziwne. Natomiast my idziemy dalej, idziemy dalej realizować swoje, swoje cele. Mamy jeden punkt więcej niż mieliśmy po, po, przed tą kolejką. Gramy, gra, gra, zagraliśmy z Puszczą już dwa mecze, mamy nad nimi też przewagę, bo u siebie wygraliśmy, teraz zrobiliśmy remis, także mamy przewagę e, punktową. Na pewno chcieliśmy dzisiaj wygrać, na pewno chcieliśmy wywieźć stąd trzy punkty i według mnie zasłużyliśmy, zasłużyliśmy na to, żeby tutaj wywieźć te trzy punkty, ale zdarzają się pewne rzeczy, na które po prostu nie mamy wpływu, nie mamy na nich kontroli. Dziś e, jesteśmy skrzywdzeni e, po raz kolejny. Nie chodzi tutaj o przeciwnika, o Puszczę, bo Puszcza walczy o to, żeby utrzymać się w Ekstraklasie i tutaj należy oddać jej szacunek, szacunek za to, ale według nas jest to zbyt, to co się dzieje, to jest zbytnia rzecz nie fair w stosunku do, do, naszej, do naszego zespołu, ze względu na to, że bardzo dużo pracujemy nad stałymi fragmentami gry, zarówno w ofensywie, w defensywie, dużo na to poświęcamy czasu i te decyzje, które są podejmowane z boiska, są dla mnie trudne do, trudne do zrozumienia. Piłka nożna to nie jest wrestling i te wszystkie rzeczy, które się dzieją w polu karnym, muszą być lepiej zarządzane przez arbitrów.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w piłce. Z czego wynika ten problem z zarządzaniem prowadzeniem? Ponieważ w meczu z Rakowem też strzeliliście bramkę, potem straciliście i dzisiaj było troszkę podobnie.
Okay, the, the problem, the question is about the managing the situation when we were winning and then we lost a goal again and then winning.
Ma pan wrażenie, że powinniście zagrać troszkę bardziej z nerwem się otworzyć, bo mam wrażenie, że się cofnęliście i dostaliście gola.
What was the problem that we could not manage this situation?
Dziękuję.
No, I think uh, uh, we deserve to be winning one zero at, at the time, at the moment. And of course, it's lots of balls. Uh, the, the way of Puszcza uh, attack is defi- very difficult to defend. Many people inside the box, second balls, and so on. And we have to do some changes in the team that uh, because of injury of Paulo Henrique, for example, we have to do some changes. And uh, of course, it's not the same that in the beginning. But um, we have uh, one second ball and the, the, the draw. Immediately we react and well, very well again, we score and we have the, the game controlled. Lots of balls inside the box, but we are solving uh, the situations. And this is this moment of, again, the ball is a throw-in is, is for us, not for Puszcza. And after uh, that situation inside the box. So it's difficult to control. We cannot train that. We, we train uh, everything less this because we cannot control.
Myślę, że zasłużyliśmy na to, żeby, żeby ten mecz, żeby ten mecz wygrać.
Puszcza bardzo dużo gra piłek w pole karne, bardzo dużo zawodników się tam znajduje i jest to trudne, trudne, trudny element gry dla, dla każdego zespołu, jeżeli chodzi o obronę pola karnego, szczególnie z takim zespołem jak, jak Puszcza. Musieliśmy też w trakcie spotkania zrobić zmiany, jakby chociaż Paulo Henrique, który, który doznał lekkiego urazu w trakcie, w trakcie spotkania. Oczywiście to wszystko już nie wyglądało tak samo jak na, jak na początku spotkania, natomiast było jeden zero dla nas, później jeden jeden, później dwa jeden, no i w finale straciliśmy bramkę, na, która doprowadziła do tego, że był remis, ale to są momenty, tak jak ten stały fragment gry wrzut z autu, kiedy piłka powinna być dla nas, piłka była dla Puszczy. I to są sytuacje, których my nie jesteśmy w stanie trenować, nie jesteśmy w stanie tych sytuacji e, kontrolować i uważam, że takie sytuacje nie powinny się zdarzyć.
Myślę, że przed meczem zakładaliśmy trochę inny scenariusz, trochę inne, trochę inny plan mieliśmy na ten mecz. Niestety nie wszystko układało się tak, jak chcieliśmy. Właściwie to pierwsza połowa w ofensywie do zapomnienia. No. Tu też trzeba pochwalić rywala, że bardzo dobrze bronił stałych fragmentów i rzutów z autu, i, i rzutów rożnych, i, i wolnych. Widać, że przeciwnik był przygotowany. A druga sprawa, do przerwy graliśmy za nerwowo. Tą pracę, którą wykonywaliśmy w pressingu, jak już odbieraliśmy piłkę, to my chcieliśmy w drugiej, trzeciej, w trzecim podaniu już być pod bramką rywala. No, nie dawaliśmy sobie czasu, żeby odpocząć, żeby przygotować yy, atak, tylko no, wpadaliśmy w chaos i za dużą nerwowość, dlatego, tak jak powiedziałem, no, pierwsza połowa no, najzwyczajniej w świecie nam nie wyszła. W drugiej połowie też taka, mm, myślę, że mecze o takiej stawce my jako Puszcza, która walczy o to utrzymanie, musi grać w inny, w inny sposób, z większą determinacją, z większym yy, taką energetycznością, to co pokazaliśmy po stracie bramki, gdzie ruszyliśmy, w, wprowadziliśmy trochę rywala w swoją, swoją grę i z tego strzeliliśmy bramkę na jeden na jeden w osiemdziesiątej czwartej minucie. No i, no i kolosalny błąd. No nie można na poziomie ekstraklasy dać wyrówna, wyjść znowu na prowadzenie, jak się chce osiągać pewne cele w pierwszej akcji po strzeleniu bramki. No, tak jak przy bramce z rzutu rożnego, no, katastrofalne zachowanie w strefie jednego czy dwóch zawodników. Nie wiem, o czym chłopaki myślą w takich sytuacjach. Tak to samo tutaj. No, zabezpieczenie przedpola, wybicie na bardzo nerwowe, dwa wybicia w ten sam sektor właściwie i, i rywal to wykorzystał i, i zakończył ładną bramką, a my Pozytywów tutaj trzeba szukać w tym, że dwa razy odrobiliśmy, grali, walczyliśmy o, tą, o ten przynajmniej punkt do końca i, i no chwała chłopakom za ten charakter. I nie, zmiennicy dzisiaj, Antek się bardzo dobrze pokazał, strzelił bramkę, dał impuls. Myślę, że za to chcę pochwalić za chłopaków, że nie spuściliśmy głów, tylko dążyliśmy do tego, żeby wyrównać i zdobyć, zdobyć chociaż ten jeden punkt. Tak jak powiedziałem na początku, liczyliśmy na więcej, ale rywal też dzisiaj był dobrze przygotowany do spotkania z nami i bardzo trudny, po bardzo trudnym meczu zdobyliśmy punkt. Dziękuję bardzo.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa osiem.
Wyśnionych wyników w zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska sto dziewięćdziesiąt trzy.